No, wchodzimy tym, to ja wrzucę tekst.
No wrzuć ten tekst.
Zobaczymy, czy on się skopiuje w ogóle. Kiedyś się spotkałem, że nie można było kopiować na czacie.
No. No ale ogólnie jestem ciekawy, jak, jak tam ta akcja tam wyjdzie, w związku z tym, że matchmaking dostał czkawki. No i będziemy musieli dłużej grać, no, do dwudziestej czwartej, <laughs> żeby przynajmniej dziesięć razy nas zabili.
No.
Oczywiście standardowo
Niby się skopiował ładnie, także poczekam, aż będzie piętnaście sekund. Żeby wszyscy się dołączyli.
nie ten, nie podkładamy się, nie?
Nie no, oczywiście, wręcz przeciwnie.
Nie, nie podkładamy się.
Jeszcze jeden nie dołączył.
<laughs> A jeszcze ja jestem naładowany.
Skorpionem. Dobra, dołączył, wrzucam.
Okej. Okej, załadowało mi się niebo. Możemy teraz zapolować na redaktora. <laughs> O ile. Ale gość brzydko napisał. Nieładnie.
No.
Będą się to wymazać.
<laughs>
Ten też. <laughs> Dobra, gdzie jedziecie?
Ja w lewo.
No dobra, to ja też spróbuję gdzieś tam w lewo. Czemu oni tak brzydko piszą? Bo co? Bo nas zobaczyli, czy bo zobaczyli...
Pewnie się już boją.
Bo szczęście przepełniło ich serce.
Uh-huh. Tak figę im dam, a nie pumę. Bo że znając życie, ja zginę pierwszy, więc...
Dobra, jakiś spot jest potrzebny.
No jedzie B M P.
No jedzie, on już tam powinien być.
No ale co, co on ma zrobić, jak ja jestem szybszy od niego? Spróbuję wjechać tam na górkę do was. Nie wiem, czy mi się uda. W ogóle jestem zniesmaczony tym, że z Chińczykiem weszły nowe te... Mm, nowe wzory kamuflażu, bo są dużo ładniejsze od tych poprzednich, a ja nakupowałem jak głupi te
Przecież masz tam
One, no na niektórych
poprzednie.
golda, parę milionów.
czołgach to w miarę fajnie wygląda.
No, parę milionów, tak. Ale jestem oszczędny. Jestem trochę cebulacki. Mamy w ogóle artę? Nie mamy arty. O panie, nie ma arty, to tu możemy... Będzie Campfest, widzę. Tylko niech nam chłopaki coś poświecą.
Spota też nie mamy.
O, jest T sześć dwa. Nie ma T sześć dwa.
Wyspotowany?
Świecę się.
A, ja jeszcze nie, ale też spierdzielam.
Ta, ojejku. Od pumy dostałem.
A i ten tak brzydko pisał. No i... A bo Puma widzi pół mapy, jak nie całą, nie? Też trzeba uważać.
No
Puma ma naprawdę dobry zasięg, a jeszcze jak jest zboostowana...
On z lornetką to już w ogóle.
No, ja muszę wypróbować, właśnie sobie lornetkę kupiłem, ale jeszcze nie grałem, nie? O, coś strzela w tę stronę.
pięćset trzydzieści pięć metrów.
Na ślepo dają.
Kurde, no ale jakbym chciał coś widzieć, bym też strzelił.
Jedzie Skorpion, może zaraz coś będzie.
Oni mają czterech spoterów już.
Ale patrzę, patrzę na minimapę, mam mały zasięg widzenia, jest zasięg rysowania też nie jest jakiś super. O, jest skorpionik.
Wstał? A jest tam puma świecąca.
Puma na górkach.
No już, już uciekła. Ała, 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 ała. Jednak zginę pierwszy. Co mi tak przycygoniło?
O, to do, dobrze, że przynajmniej nie ja.
Żało. Jakieś żało. Nie, tanio skóry nie sprzedam. Tam jeszcze jakieś żało jeszcze się schowało. Zabijcie tą pumę.
Żalo jest za kamieniem poniżej pumy. Tylko muszę wylukać, z której strony stoi.
Widzę.
Z lewej, patrząc na nas.
No mnie kory drzewo zasłaniają.
Tak.
Za którym kamieniem?
Przy pumie, o, wypłoszyłem go. Widzisz?
Aha, ucieka, no ale już nie trafiłem. Dostał. Ładnie, ładnie. A ty wilku tylko dobijasz. Kradniesz fragi.
Ten. Puma musiała wyjechać.
No i co? O! Jadą?
Ja trzysta H P, chłopie.
A nie, są poza, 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 poza. No ale będziemy tak całą mapę, całą bitwę kampili, nie? Żeby nikomu pumy nie dać.
No nie, no bez przesady.
Dobra, tak przegrywamy. Dobra, o!
Nie ma bić.
A tam jest A M X.
O.
Dostał. W ogóle czemu ja nie strzelam z hitów, co? Wytłumaczcie mi.
Bo wolniej lecą.
Tam jest, tam jest jakiś kamień, który mi się nie czytał, bo...
Tak.
Aha. No bo widzę go jak jeździ, ale nie widzę go.
Obrysu.
No. Wkurzający błąd. Wkurzający jest ten sygnał też alarmowy, bo mam mało życia.
O, może by coś tak podjechać trochę.
Troszeczkę. No nie wiem, tam jest jeszcze ten A M X, ja się boję.
Ty masz dużo H P, to możesz jechać, ja to wiesz.
<laughs> No tak myślę właśnie.
Z lukiem to już pierdnięcie.
No aby już tam na ogryzkach prawie.
Dobra, B M P na rogu zszedł. Mają jeszcze jednego spota, tą pumę, także jakbyśmy ją zabili, to potem...
Myślisz, że będzie z górki? Nie, nie lubię.
Nie pumę, tylko X M. Dobra, zdech.
No to teraz ciśniemy.
Jeszcze X M gdzieś jest.
Hmm, jeszcze nie był wykryty, może siedzi na kapie, się nie wczytał. Botuje sobie chłopak.
Jakby się nie wczytał, to by nie miał te rozłączenie, nie?
A może to może się wczytał i robi jak bot. Próbuje pasywnie nabijać. Dobra, skarpion. O, obiekt, obiekt, obiekt. Nie. Jeszcze nie. Oj, czekaj, jest. Co tam? Czekaj, mam przestrzał, mam przestrzał. Nie trafiłem. Czemu nie trafiłem?
Korzystajcie z tych silencerów.
Z czego?
Tego tłumika.
Czekaj, ja go widzę. Tylko nie mogę trafić.
No nie mogę trafić, strzelam.
Ja... Dobra, wszedł.
Nie wiem, o co chodzi. Tak jakby przezroczysty.
Trzy strzały na niego zmarnowałem.
Dobra, teraz trzeba tutaj już może...
A, żeś zasłonił.
Sorry, no ale i tak nic nie widzę, jestem za budynkami.
Nie, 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 spoko, spoko. Szczerze.
Ostrożnie, ostrożnie. No i co? W tej bitwie nie rozdamy pumy nikomu? Nie rozdamy. Sam się zabiję i sam sobie spadnę z mostu i sam sobie dam.
No ciebie i mnie to już... Nie, no będziesz czarną, czarną listą będziesz.
<laughs> Bo team kill, aha, jest ten.
O, X-em się obudził.
No i żało pełne. Prawie. A już nie, już nie. A już tak. Patrz, za kamień mi wjechał. Być, kurczę, czemu nie strzelałem na szybko do niego? Ta chwila oczekiwania, pełne skupienie. O, on wyjechał z drugiej strony. Jest git.
Aha, już tam są.
Co zostało? O, no dwa czołgi zostały wrogowi, tak?
Mhm.
Okej, no to ja jadę zginąć. Zobaczymy, czy któryś z tych chłopaków czyta naszą stronę i wie, że trzeba na nas zapolować. Czy nie? A, wy będziecie mi kryli plecy, nie? Oho, lag.
Dobra, lepiej. Zawsze bliżej szansy.
Jest. Object. Skupię jego uwagę. Będzie chciał do mnie pojechać, czy nie będzie chciał? Aha, mam lagi. <laughs> Oj, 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 oj. pięćset pingu. Co się dzieje?
Ja jestem Seba od
To ubiłem, widzę już tego obiekta. Dwa razy. Nie, nie laguj teraz! No i dupa. Zginę. Czekajcie, będę musiał zaraz sprawdzić sytuację, o co chodzi, czemu mi tak wszystko lata. Aha, no dobra, zabiliście go.
No proszę.
J.
No i co, nie ma pumy w tej bitwie?
To powiedz, że ma być łatwo.
Nie postarali się.
Hm. Mógłby któryś z was sprawdzić to na Facebooku? Mm. Ja tam pisałem, zanim weszliśmy do gry. Bo teraz odpaliłem to nagrywanie, to mi się wszystko zepsuje.
Ale co chcesz, żebym zrobił?
No zobacz, tam coś piszą w komentarzach i napisz, że my już, już coś tam gramy i powoli, bo powoli, ale, ale matchmaking jednak jakoś tam działa czasem. W sensie pierwsza bitwa za nami i czy zero, mm, zero, zero pum rozdanych na razie.
Ktoś dopisał. Ty, opublikowano, sobie popolowaliśmy.
No to ja to napisałem i właśnie zobacz tam w komentarzach napisz, napisz coś, że
Żeby nieskutecznie czekać dziesięć minut, minęło, przeczytałeś coś, no coś chyba. Tchórze.
Eee, ten gościu. Je- jeżeli, jeżeli to będziesz oglądał później, Czarek, to pozdrowienia.
Ej, to nie my popsuliśmy. <laughs> Napisałem niby kto brzoza.
No dobra, mogliby jednak naprawić tego M M, bo mam ochotę pograć. No to nie jest takie, że codziennie mam ochotę. No to nie wiem, może popowiadajmy sobie dowcipy w międzyczasie.
No, ja jestem akurat słaby w dowcipach.
W ogóle nie powiedziałem, z kim tu siedzę, z kim gram. Wilku i Sebastian, przywitajcie się.
Cześć.
O, witamy.
Nie, to już kilka osób zna, mam nadzieję.
Chciałbyś. Myślisz, że co raz czy dwa Uspichrisa na Steam wejdzie już sława? Ja rozumiem, że jestem taki sławny, że ludzie nawet się pode mnie podszywają już na forum.
<laughs> No, ostatnio rozsławiłeś się tymi wierszykami.
A wierszyki to już inna sprawa. Pięknie, pięknie deklamuję, nie?
Chyba...
Mam talent. <laughs>
Najlepszy był pierwszy użytkownik.
Bo raz się można pomylić, ale nie dziesięć.
Tak, mówili, że ten matchmaking dwa zero będzie lepszy, a moim zdaniem działa gorzej. Pomijając to, że teraz jest zepsuty, ale ogólnie jak grałem, to zbyt często losowało dziwnie, że teraz mnie wrzuciło e,
<laughs> No.
A wczoraj grałeś?
pancerhaubicą. Wczoraj nie, dzisiaj, dzisiaj.
No właśnie.
Ale słuchaj, słuchaj, rzuciło mnie pancerhaubicą e, ósemką.
Eee,
Po drugiej stronie był Paladyn i... Jem, nie. I Palmaria. Nie, ja byłem jedną artą, ósemką, a u nich była ósemka i szóstka. Z innym razem rzuciło nas tak, że w jednej drużynie były dwa boty, a w drugiej jakieś tam dwa, dwie M sto dziewięć chyba. Kiedy indziej mówię, sam byłem jedyną, raz byłem jedyną piątką na czwórki, a raz byłem jed, jedną piątką w swoim zespole, w drugiej drużynie też była tylko jedna piątka, a reszta czwórki.
no, dramat. Dramat to był pierwszego dnia, także wczoraj osiemdziesiąt siedem kilobajtów naprawiło matchmaking.
Tak. A wcześniej cztery giga ściągania zepsuło, nie? Albo dwa i pół, jeżeli ktoś miał klienta S D. Hmm. Szkoda, że nie mam, nie wiem. Poczytałbym jakąś książeczkę dowcipów, gdybym jakąś pod ręką miał. Mogę wam przeczytać książkę z przepisami. Co wy na to? Że...
Ja znam tylko nieprzyzwoite, także nieprzyzwoite. O, wchodzimy.
O, widzisz, przestraszyli się, bo tu chciałem przeczytać o rybce z Mlecznej Drogi po fińsku.
O, to ode mnie.
Perkele. Aha, jesteśmy na mojej ulubionej mapie, z tego co widzę, na Last Island. To jest ulubiona mapa bardzo wielu ludzi.
A jakże.
Po drugiej stronie siedzą chłopaki z Nawie, a w naszej drużynie widzę, że się powtarzają ludzie, tych samych rzuciło co w poprzedniej bitwie, wiesz?
E, dolne, dolne wyspy, pomóżcie mi na południu.
Poznaję po nikach nikt.
Południowe wyspy, ja tam też.
Czekaj, jeszcze się ładuję do... Jeszcze, ja jeszcze się do bitwy ładuję.
Właśnie też tam chciałem jechać.
Południowe wyspy?
Tak.
Okej.
Ogólnie wyspy.
Czyli będziesz świecił, a my będziemy na, napar naparzać.
Muszę autobusem kręcić.
Mi to pasi.
Global, please note, server will be restarted in five minutes.
O, świetnie.
Oh well. Ale to to da nam dograć bitwę?
To tak, <laughs> chyba.
No czekaj, ja jeszcze dalej jestem na etapie ładowania. Nie wiem, o co chodzi.
Nawet u mnie jesteś rozłączony cały czas.
Nie wiem, o co chodzi, wcześniej mi bardzo szybko ładowało. Jeżeli teraz w tej bitwie też będę miał problemy z internetem, no to się skończy rumakowanie. A już bitwa ruszyła w ogóle?
Ruszyła.
Aha, no spoko. Może parę ply. Aha, to co, napisać tylko tyle?
Nie, już wrzucałem. Ktoś pytał, jak zdobyć Pumę, napisałem armored warfare kropka p l.
Ach, dobra, spróbuję do was dojechać. Ale nic na górę nie pojechało, chłopaki. Chyba, że robimy jakiś rush tym dołem. Jak to wygląda? Bo, aha, oni też robią dołem. Dobra, nie ma pytań. Dobry spot. To twoje wszystko, wilku? Czy...
Tak.
O! Zatrzymaj się.
Jakbyście to jeszcze bili, to było idealnie.
No dobra, dopiero podjechałem, dopiero zacząłem... Aha, ja nie mam hitów tutaj.
Ja mam tylko hity.
Czekaj, bo tu jestem... Oczywiście tylko tego komunikatu to nie dostałem, nie? Kurde... Oj, oj, oj. Sebastor, to tak ciebie strzela. Żebym ja tu miał jakiś przestrzał stąd. Na coś.
Niedobrze, niedobrze, trzynaście H P.
To uciekaj, chłopie. Się dasz ubić i co wtedy? Będziesz musiał pumę komuś wysłać. Ja spróbuję też coś podjechać. Gdzieś coś tu osiągnąć tym lawem śmiesznym. Dobra, tak, bo wszyscy będą stali w jednym miejscu, to też co z tego?
Hostile truck marked.
Aha. O, jestem spotnięty. To Puma. Dobra jest, jeśli chodzi o spotowanie. Naprawdę dobra.
No już po pumie.
No i to teraz mogę podjechać trochę. Ciekawe, czy ją znerfią.
Nie, bo to premka.
No mam nadzieję nie, to jest taki fajny czołg do jeżdżenia w miarę. O wiele przyjemniej mi się nim gra niż innymi.
Dobra. Ja bym coś szczelił może.
Tam jest żalo jeszcze.
Gdzie typu? No.
Wygra.
Co? O, tam jest legenda. Ja uciekam. Mnie zabije. Tylko mógł opuścić.
To jest na, na legendę.
Ała, ała. Co tam jeszcze z przodu? O, skląskowałem legendę. Coś go znowu skląskował, ale tymi hitami ja mu dużo nie zrobię. Tak coś czuję. Może.
Dobra, pomóżmy z tymi żalo na plecach. Tam, kapie.
Dobra. Mówisz, to masz, jadę.
Jedź, jedź.
Może. Ale i tak coś czuję, że pierwszą pumę zaraz komuś dam. Ojoj, ale obskoczyli go. Jestem spotnięty. O, znowu? Co, mam sam jechać? Spróbuję dekapować?
Chciałem zabić dragona, który miał na ciebie zjechać, by cię wyspotował.
Aha, bo nie opuszczam za bardzo lufy jeszcze, nie? W tym lawie. Czy opuszczam? Jolo! Dobra. Cześć, Skorpion. Tobie to akurat mogę przypierdzielić.
Poczekaj, już jadę, także.
O! Dobra, nie trafiłem w niego, więc zaraz zginę. Muszę się zabić. Bo nie, pocisk mi wcięło właśnie.
A żeś zrobił.
O, jedzie typek.
Cicho, trafiłem go w końcu. Dobra. Kto to był? Wojta. Tak, na legendzie. Pod, podników wnioskuję, że Czech, ale zobaczymy. Nie wiem, jeden pocisk mi chciał po drodze, ale ogólnie to zagrałem jako ostatni noob. Musicie ratować teraz honor.
Żalo wjeżdża. Z góry. Nawie, to oni wiedzą na pewno.
A, już po mnie.
No, zapisz sobie, Sebastian tam cię ubił.
Mhm.
O, skąd dostałeś? Z tyłu. Od paczki.
Plecy gdzieś.
Z tyłu.
O, ile ich tu jest. Ała. I ty, i ty sobie również, Wilku, zapisz. Nie wiem, opowiadajcie, chłopaki, co tam u was słychać. Co tam słychać w wielkim świecie?
A co, gazet nie czytasz?
Ja to nie wiem, jestem w Łodzi, także.
Wkleję tu Cezarego pazurę zaraz.
Łódź, kur...
Nie, bo tak drętwo jest. Ja specjalnie was wziąłem, żeby mieć z kim pogadać.
Ach, drętwych ludzi wziąłeś, <laughs> widać.
No, Wilku to już dziadek. W sumie on nie może, nie może głośno mówić, bo córeczka budzi.
Mm. No właśnie.
Ale mówić w ogóle możesz.
Czasu i błogosławieństwa. No, no, korzystam z tego błogosławieństwa właśnie.
Dobrze. Teraz ja zagram Pumą. A co?
Armia Puma.
Niech nam zazdroszczą.
<laughs>
Uh, there has been a problem with the matchmaking. Please try again.
No, no nic, trzeba będzie poczekać.
No, poczekaj moment.
Moment. <laughs> No, a teraz, teraz trzy godziny później.
Jakieś pumki polecą już.
Próbowali różne rzeczy, w tym właśnie wersję, wersję te z izraelskimi wieżami. Wiecie chłopaki w ogóle coś na ten temat? Bo tu nie będę za eksperta robił.
No Izrael, taki kraj.
No, taki kraj. Jest, rzeczywiście.
I oni tam mają dużo wieży.
Chyba dużo wiary.
Wierzą, no. Nie no, wieży też mają dużo, takie wysokie wieże, tam wchodzi taki koleś i...
To się nazywa minaret, wiesz? I to jest w, w meczecie.
No, no co ty.
<laughs> Ale już w ogóle był ten restart serwera, czy nie było?
Tak. Bo to chodzi o serwer widocznie matchmakingu, a nie cały.
No, no.
Chociaż być może jakbyśmy wyszli z gry, to być może już by nas nie puściło, nie?
A w ogóle próbowałeś wejść do bitwy?
Tak, no jest.
Bo ja teraz w ogóle na jak...
Has been a problem with the matchmaking.
E...
Please try again.
Aha. Please try again. Please come again.
Please come again.